Witam Państwa. Po raz kolejny w dniu dzisiejszym realizujemy działania wzmożone pod nazwą Teraz nasz ruch. Działania te mają na celu ograniczenie ilości powstawania zdarzeń drogowych, głównie na drogach powiatu oławskiego, strzelińskiego i oleśnickiego. Dlatego też dzięki współpracy tych trzech jednostek doszliśmy do porozumienia, żeby wspólnie wzmożonymi siłami zrealizować działania akurat w dniu dzisiejszym na drogach oławskich działa 5 załóg ruchu drogowego. Są to policjanci z KPP w Oleśnicy, z Komendy Powiatowej Policji w Strzelinie, z naszej Komendy Oławskiej, ze Straży Gminnej w Oławie oraz pojazd wyposażony w wideorejestrator. Jest to nieoznakowany radiowóz Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Główną kontrolą policjanci obejmą przekraczanie prędkości przez kierujących, niezapinanie się w pasy bezpieczeństwa, nieprawidłowe przewożenie dzieci oraz włączanie świateł.
W ramach zawartego porozumienia z policją jesteśmy w miejscowości Stary Otok. Pracujemy z fotoradarem, gdzie mierzymy prędkość kierowców. 200 metrów za mną jest patrol policji, ogniwa drogowego KPP Oława i strażnicy gminni. Funkcjonariusz ogniwa ruchu drogowego zatrzymuje kierowców, którzy przekroczyli prędkość. Następnie kierowcy są rozliczani przez strażników gminnych. Wszystko to ma służyć poprawie bezpieczeństwa na naszych drogach.
Na terenie powiatu Oława uczestniczymy w akcji Teraz Nasz Ruch, która ma na celu eliminowanie z ruchu nietrzeźwych kierujących oraz egzekwowanie od kierujących używania pasów bezpieczeństwa oraz przestrzegania dozwolonych prędkości. Dysponujemy tutaj oto takim sprzętem, wideorejestratorem, za pomocą którego rejestrujemy wykroczenia popełniane przez kierujących. Chodzi przede wszystkim o przekraczanie dozwolonych prędkości. Urządzenie bardzo pomocne, kierujący w większej mierze nie odmawiają przyjęcia mandatu karnego, poczuwają się do popełnionego wykroczenia, nie chcą nawet oglądać nagrań. Oczywiście zdarzają się wyjątki, tak jak dzisiaj, kiedy kierujący odmówił przyjęcia mandatu karnego, oświadczając, że nie popełnił żadnego z dwóch zarzucanych mu czynów.
Policjanci ruchu drogowego w dniu dzisiejszym realizują działania Teraz nasz ruch, głównie na terenie miasta i gminy Jelcz-Laskowice. Ze względu na to, że w tym miejscu, na tych drogach powstało w tym roku dość dużo zdarzeń ze skutkiem śmiertelnym.